Przepustki na cały dzień, czyli PayPass. trzy dolary każda na cały dzień. Myślę, że spoko cena, więc jednak to była prawda. Teraz możemy lecieć w miasto. No i dobra, mamy tutaj przystanek i zaraz, zaraz lecimy właśnie. W ogóle tak, firma nazywa się <laughs> Metro. <clears throat> E, nazywają to pociągami, dosłownie. W angielsku nazywają to pociągami, a to są po prostu e, tramwaje. No i to taka właśnie cała Ameryka. A, dobra, tak stwierdziłem, że muszę nagrać ogólnie. Chcę po prostu kupić sobie wodę w jakimś sklepie takim pobliskim, który znaleźliśmy dosyć szybko. I zobaczcie, same ceny są. Za tą butelkę trzy, dosłownie trzy euro, <laughs> trzy dolary za tą dużą chyba. Tutaj, za tą, za tą największą taką to Evian pisze jest pięć dolarów, za tą, za tą mniejszą już chyba trzy pięćdziesiąt dziewięć. Fiji ta jest ponoć taka bardziej e, skokowa, ona kosztuje kurczę dwa dziewiętnaście, no więc <clears throat> ceny są tutaj naprawdę, e, że tak powiem, no niezbyt ciekawe ogólnie. Nawet jakby ktoś tu mieszkał, no to mi się wydaje za wodę, żeby tyle płacić.
And let's see how much the Coca Coca-Cola is cheaper than water.
<clears throat> mm. A, no dokładnie, no.
Pepsi,
Wszystkie te, wszystkie te napoje są o wiele, wiele tańsze. Tu jest po dwa dziewiętnaście, dwa dziewiętnaście, dwa czterdzieści dziewięć, przepraszam. Tak dalej, tak dalej.
Doctor Pepper, something
doktor Pepper dwa pięćdziesiąt, za chyba pół litra jest tutaj, nawet sześćset mililitrów prawie.
strawberry cream.
Jest dwa razy tańsze niż woda. No więc też w sumie można sobie dedukować, dlaczego też ludzie tutaj naprawdę są niezdrowi. Znaczy, może nie wszyscy, że nie chcą, znaczy to jest też jakby, myślę, że przez to, że po prostu też <clears throat> ceny właśnie są takie, a nie inne. Czasem chcą sobie kupić, to po prostu lepiej za dwa, dwa razy tańszego kupić tej samej, no, tej samej wielkości, powiedzmy, tej samej a, objętości, prawda?
So the more sugar, the cheaper the drink.
Dokładnie, więcej cukru jest jeszcze taniej. Nawet za niecałe dolar siedemdziesiąt za takie wielkie jakieś, nie wiadomo czym to jest, to jest jakiś pewnie proszek, jakaś chemia. No i tak to wygląda. A tak
Red Bull and
i w ogóle co jeszcze znaleźliśmy? Seria jakichś przysmaków z jakimiś raperami, które w ogóle nie znam. A. Jeszcze przy przekąska mają po prostu ogórka kiszonego. Można sobie kupić pojedynczego w różnych zalewach. To są przysmaki Teksasu. Między innymi oczywiście. Po prostu to są ogórki kiszone jako ten, a kosztują chyba z dwa coś. No są takie większe, ale Co kto lubi. Ja, ja ogólnie lubię ogórki kiszone, aczkolwiek tych tutaj bym w życiu raczej nie kupił. Jeszcze mamy tutaj <clears throat> różnych y, ludzi, którzy uciekli chyba z cyrku. No tak sobie żartuję oczywiście, ale <laughs> taką zajawkę mają właśnie na Rabbit Snacks. No i mamy to. Z tą kartą sobie można...
Next station,
Nie, ja pierwszy zazdrości.
Bell.
No i jesteśmy w tym metrze, pociągu, tramwaju. Zwał jak zwał. trzy dolary za cały dzień. Spoko opcja. Przejeżdżamy sobie przez miasto, jedziemy gdzieś do, do miejsca, w którym są różne muzea. A tutaj przy szybie właśnie jest widok a, drapaczy chmur. Tu sobie jeszcze ludzie siedzą. Jesteśmy właśnie w Muzeum Nauki i Technologii. Teraz tam jest wejście, a tutaj wieża Pola to oczywiście księżyc. E, taką ciekawostką związaną właśnie z księżycem, z kosmosem jest to, że w Houston, w okolicy jest tutaj siedziba NASA i też to takie sławne powiedzonko Houston mamy problem właśnie stąd. No i jesteśmy po wizytach w tych muzeach. To było Muzeum w sumie Sztuki, Muzeum Nauki i Technologii. Mieliśmy jeszcze iść do Muzeum Sztuki Współczesnej, aczkolwiek postanowiliśmy się, że po prostu pójdziemy się przejść. Takie widoczki. Zabudowa drapaczy chmur, całkiem spora. Ogólnie podoba mi się na pewno w tym mieście to, że właśnie mają um, tramwaje. W innych miastach do tej pory nawet większych nie widziałem właśnie takiej formy komunikacji. A w Polsce czy w Europie ogólnie często można spotkać. Nie, w ogóle, oczywiście nie w każdym mieście, ale mm, na pewno gdzieś częściej w takich większych, większych miastach, prawda? Więc to jest, to jest zdecydowanie na plus. Dużo rowerów. Też można znaleźć takich stanowisk, gdzie sobie można po prostu rower wypożyczyć. Um, więc jeśli chodzi o transport, a w tym miejscu to naprawdę całkiem spoko to właśnie wypada na tle innych miast, które do tej pory widziałem.
We can walk across, and if you're doing a photo, we can go away.
Tutaj dzień już dobiega końca, a my powoli też razem z nim. No i przyszedłem sobie jeszcze do takiego parku. Tam na dole schodami się schodzi, a w oddali widać jeszcze centrum miasta, zabudowa, chociaż nie wiem, czy to jest centrum, może z drugiej strony jest centrum chyba bardziej, tak mi się wydaje. W każdym bądź razie e, mogę stwierdzić e, póki co, że no to miasto na pewno jakieś tam ma możliwości, jakieś ciekawe miejsca, chociaż nie na tyle, ile by się spodziewał tak naprawdę, póki co. Jutro pójdę sobie do jakiegoś jeszcze większego parku, zrobić jakąś ścieżkę na jakiś spacer, może rowerami, bo wzięliśmy ze sobą rowery. No, ale wydaje mi się, że to jest ogólnie przede wszystkim miasto takie biznesowe. I tam przybliżę właśnie, e, tam z daleka jak widać całe te drapacze chmur robią dosyć wrażenie, jak się stoi gdzieś blisko, to można się poczuć naprawdę jak w takiej a, betonowej dżungli, prawda? Ale nocą fajnie to wygląda i jest fajne oświetlenie, zdecydowanie. Jesteśmy właśnie na szlaku. A nie jest to narodowy park, jest to narodowy las. Dosłownie nazywa się sam Houston. Jest jakieś pięćdziesiąt mil um, na północ właśnie od miasta Houston.
A jak tu właśnie można zauważyć, poza takimi typowymi drzewami jakimiś, a, które występują, są tu też, a, jest tutaj właśnie pokazuję jeden taki naprzeciwko, jest to drzewo iglaste. Są też oczywiście liściaste, ale również są takie roślinki bardziej palmowe. No z racji tego też, że klimat jest tutaj cieplejszy. Niesamowite miejsce, naprawdę pełno, pełno zieleni, ciszy i przepięknie pachnie właśnie takimi e, drzewami iglastymi. O, tutaj na przykład można sobie znaleźć pełno szyszek gdzieś na szlaku. Super miejsce. Jest też a, po drugiej stronie, po tamtej, a to akurat nie z tej strony widać, a będziemy potem wracać. A, jest też jezioro, nie pamiętam nazwy tego jeziora, ale jest super, więc można sobie tutaj pochodzić na szlakach. Są różne, różnego typu, lżejsze, średnie, bardziej zaawansowane. No nie ma jakichś takich terenów bardzo górzystych, ale są, zdarzają się takie miejsca, gdzie może być trudniej dla takiego um, osobnika, który nie jest znajomiony z chodzeniem często po ścieżkach, um, albo szczególnie dłuższych ścieżkach i trudniejszych, prawda? Ale jest tutaj wiele rzeczy, które można robić. A do tego są kajaki, jakieś łódki. A wybraliśmy przepiękną ścieżkę w takim stopniu, że tak powiem, dosyć łatwym. Jesteśmy w grupce, więc musimy, musieliśmy tak dobrać, żeby każdy nie miał problemu właśnie z tutaj odnalezieniem się. A przed nami jakieś kolejne tutaj mniejsze jeziorko. Zaraz pokażę. Tak jak zawsze powtarzam, natura zawsze, um, zawsze, czy to, czy to jest Ameryka, czy to Europa, zawsze jest przepiękna. Tu właśnie kolejny zbiornik i zielono dookoła. O, i tam w oddali, a przybliżę, widzę, jacyś ludzie się też kąpią, więc... A nie pomyślałem o tym, że można się tu kąpać. Niech no przybliżę. Tak. To jacyś ludzie się kąpią. Tak, zdecydowanie. A, nawet nie wiedziałem, że można się akurat tu kąpać. Myślałem, że jest zabronione. Super.
It's walking in the water. Do you see it, Nico? I don't know the name of that white bird.
Kolejny szlak przed nami. Tym razem ten szlak właśnie jest tutaj bardzo zagęszczony, bardzo taki dziki i pachnie mega po prostu tutaj drzewami iglastymi.